No dobrze, pierwszy dzień po długiej przerwie, prawie rocznej w Milewie. Nimbus, jak widzicie, złożony. Zaraz lecę. Pogoda, no jedna z kosmicznych. Zobaczymy, jaka jest prawda. Tam trochę się ciemnieje, co prawda, ale tam nie lecimy. To jest Warszawa, my lecimy w stronę północy. Naprężona. Startujemy.
Within my chest, a sound so ancient stirs, like mountains calling now. My voice rides the wind tonight, through valleys deep and wide. My voice rides the wind tonight, rising high and wild, running high and wild.
Dzięki, Paweł.
My feet against the stone. My feet against the stone. Power rising up. Breaking through the walls I built all these years.
Ale akcja. Nie zauważyłem chłopaków i
My voice rides the wind tonight, through valleys deep and wide. My voice rides the wind tonight, rising high and wide, high and wide.
I byłoby zderzenie z ptakiem, ale to może nie jednym, ale się spłoszyły chyba.
This force within cannot be
Kolisik stówka jeszcze. 150.
The wind tonight,
Fajnie lata ten szybowiec.
Deep and wide.
Relaksik.
My voice rides the Wind tonight, rising high and wild, rising wild and This is who I am.
Grubo ponad dwójkę.
This is who I'll be.
No takie kominki. Takie kominki. Także fajnie. Taki szlaczek. Super. No dobrze. Czas zweryfikować plany. Tam jest kierunek mojego lotu. Tak jak widać, dużo rozlań. Zdecydowałem, że nie będę ryzykował. Wracam z powrotem na Mazowsze i latamy sobie po Mazowszu, tu gdzie lepsze warunki. Także taki jest plan. Bardzo ładnie tutaj widać dużo rozlewisk. Wysokość 1100. Jakiś tam słaby kominek. Pomalutku wracam.
Deep within my chest, a sound so ancient stirs, like mountains calling out. My voice lights the wind tonight, through valleys deep and wide. My voice lights the wind tonight, rising high and wild, running high and wild. Feel the earth below, my feet against the stone, my feet against the stone. Power rising up. Breaking through the walls I built, all Years inside, time to let it go. My voice rides the wind tonight, through valleys deep and wide. My voice rides the wind.
Kręcę kolejny raz dzisiaj koło Przasnysza. Dzisiaj w Przasnyszu zawody PW Piątek. A ja mam teraz średniego 4 do góry, wysokość 1550 nad lądowiskiem w Milewie, czyli jakieś 1650 dzisiaj podstawy. Może trochę wyżej. Pas dobrej pogody tutaj. Zamierzam go dzisiaj wykorzystać do cna. Jak się uda, może 500 wpadnie. Pierwsza w tym roku. Także walczymy. Start był późno, bo dopiero 12. Znowu składałem gada. Mnóstwo czasu. Dobra, mamy chmury, uciekamy stąd.
From deeps unknown to heights untamed, this force within cannot be tamed. My voice rides the wind tonight, through valleys deep and wide. My voice rides the wind tonight, rising high and rising wild.
No dobrze, kierowałem się na Lisie Kąty. Do Lisich mam jakieś 75 km, ale ponieważ widać to, co widać, czyli dużo takie łachy rozlanych altocumulusów. Ta chmura, do której teraz lecę, to będzie moja ostatnia chmura na zachodzie. No i wracam znowu w kierunku wschodnim, tam gdzie troszeczkę lepsze chmury. Nasilił się dosyć znacznie wiatr, widzę tutaj. Wcześniej było w okolicach 10 na godzinę, na zachodzie teraz jest już prawie 30. Także robimy tą chmurkę i wracamy do domu.
Taki oto kominek z tych piaseczków tutaj.
Dobra.
Sławek, szósteczka za zablokowanie pasa.
Chłopie, ja tu w ogóle się uczę latać tym sprzętem.